Hej, większość chciało usłyszeć mój głos, więc postanowiłam nagrać coś, czyli między innymi pokazać moje koniki, które są w stajni. Pierwszym nim jest Sahara, czyli nazwa mojego Instagrama. Propozycję dana, dała mi jakaś tam osoba, żebym nazwała ją Sahara, więc tak, jest ona realistykiem. To już chyba jest mój piąty realistyk. Sahara chyba znalazła domek, więc za niedługo może się pożegnać w mojej stajni. Ma ona włoski, um, chyba do lalek. Zapleci, zapleci, ach, język polski. E, ma warkocz, a to dlatego, że po prostu włosy wpadają jej w to krzesło z dziurami i tam między innymi są po prostu kije, które e, mogą jej włosy uszkodzić. Ale głównym koniem jest Welbent. Welbent jest moim pierwszym koniem na poważnie, dlatego Welbent został u mnie. A w swoim już całym czasie, kiedy robiłam już hobby horsy, to było już ich troszeczkę więcej. Ostatnim jest właśnie Sahara z realistyków. A tak ostatnim, ostatnim z wypychanych to chyba jest Oriando, który jest tam w tyle. Welbent był... Proszę stać w miejscu. Welbent był koniem, którym robiłam już chyba rok temu. Z tych na poważnie, bo wcześniej miałam takie jak kluseczki. Ale kluseczek już dawno nie mam. I Welbent został. Jako pokazanie, że jest on jest moim pierwszym i tak już po prostu zostało. I ma swój własny kantarek i w zero i więcej sprzętu. Znaczy ma wodze. Jeżeli chcecie, mogę zrobić kiedyś jeszcze filmik z akcesoriami, które mam dla hobby horse'ów. Te, które zostają u mnie i te, które są głównie na sprzedaż. Tu są flagi, więc flagi to ja wezmę stąd. Ale leżą w koniach, bo... Nie, nie wezmę flag, bo któryś tam patykiem trzyma. Tu jest jeszcze amestyk. Jest to... Głównie był to konik po to, że myślałam, że jakaś dziewczynka go kupi. Niestety ten konik dalej u mnie został i czeka po prostu na domek. Jak to niektórzy mówią, że jest straszny, no troszkę tak wyszło, że jest straszny. Amestyk jest koniem A cztery, A pięć w rozmiarze. Eee, jakby ktoś chciał, za czterdzieści złotych sprzedam amestyka. Bez kija, bo kij to jest gałąź, która jest bardzo cienka i służy mi do pomidorów. Tak, z racji, że mam taras, to muszę mieć pomidory. <laughs> Drugi jest to Oriando, którego widzieliście. Ma realistyczne chrapki. Oczka są takie trochę nie teges, ale... Ale no. A Oriando miał być na sprzedaż, ale jednak został u mnie i chyba zostanie. Bo coś mi ten konik pod, do gustu podpadł.
I jeszcze jest szetan. Szetan to jest konik A cztery. No, jak to nazywam jego krzyworyjcem, bo jest krzywy. <laughs> Zostaw te uszy królika. Yy, uszy też były robione przeze mnie. Yy, no i po prostu yy, szetan zostaje póki co, póki nie uszyję kolejnego A cztery, żeby... Mm, jakby to powiedzieć? Jak uszyję kolejnego A cztery i ten A cztery mi się spodoba, to najwyżej szetan będzie szukać nowego domu. Jest to Anglo-Arab, patrząc po jego pysku, takim trochę nie konia zwykłego. Jest on myszaty. Uj. Wszystko leci. Dobra, już wszystko jest jak powinno być. I póki co więcej koni się nie zapowiada, bo skończyły mi się materiały bardzo potrzebne. Więc y, póki co nie pojawią się żadne koniki nowe. A ktoś tu chciał Tofika, ale Tofik śpi.